Już u zarania dziejów najwyżsi wojskowi dowódcy w swojej niespożytej mądrości zauważyli pewną ciekawą zależność. Żołnierz, który jest najedzony, szybciej maszeruje, mniej choruje oraz lepiej walczy od żołnierza, który jest zwyczajnie po ludzku głodny. Współczesne wojskowe racje żywnościowe stanowią odpowiedź na ten wielosetletni problem wojskowej logistyki, który polega na tym, że czymś te wielotysięczne masy ludzkie w terenie karmić trzeba. I musi to być coś innego niż zwykłe wojskowe suchary, które ze zbilansowaną dietą mają tyle wspólnego, co Rosja z prawami człowieka. Ale potrzeby żołnierzy potrzebami żołnierzy, a potrzeby cywili potrzebami cywili. Dlatego w dzisiejszym odcinku sprawdzimy, czy wojskowe racje żywnościowe to święty graal survivalu i przygotowania się na gorsze czasy, czy też może elegancki sposób, w jaki ktoś próbuje tobie sprzedać zwykłą puszkę gulaszu za 5 razy wyższą cenę.
Won z mojego ogródka!
Racje do dzisiejszego odcinka podesłał nam sklep Militarny Bastion, który prawdopodobnie gorzko pożałował tego, kiedy usłyszał wstęp. Ale spokojnie, wszystko jest pod kontrolą. Pierwsze i najważniejsze pytanie brzmi, po co istnieje w ogóle coś takiego jak racje żywnościowe? Otóż żołnierz, żeby choć w miarę sprawnie funkcjonować w terenie, musi zjeść coś, co będzie przynajmniej odrobinę ciepłe, będzie posiadało jakąś wartość odżywczą, będzie jakkolwiek smaczne i łatwe do przygotowania także dla kogoś, kto z trudem ogarnia sztukę zaparzenia herbaty w torebkach. I dla wojska działa to znakomicie, ale jak wspominałem, wojsko ma swoje potrzeby, a cywile swoje. Wojskowe racje żywnościowe, pomimo tego, że są bardzo praktyczne, to jednak w cywilnym świecie mają dość daleko idące ograniczenia, z których trzeba zdawać sobie sprawę. Żeby Wam to zobrazować, weźmy taką bardzo cywilną rzecz, którą jest tak zwany plecak ewakuacyjny. Jeżeli komuś z Was wydaje się, że do plecaka ewakuacyjnego spakuje po prostu racje wojskowe na 2-3 dni i temat uzna za odfajkowany, to z całego serca życzę mu powodzenia, ale to się po prostu nie uda. Dlaczego? Pokazuję i objaśniam. Jak widzicie, tutaj jest Wisport z parą 30 i jest to dość duży plecak, który tutaj jest, jak widzicie, dość wypchany, a poza tym jest też dość ciężki. Dlaczego? Dlatego, że właśnie zrobiłem to, co powiedziałem przed chwilą, czyli spakowałem do niego wojskowe racje na 72 godziny. W 30-litrowym plecaku znalazło się wyłącznie tyle miejsca, żeby spakować tam racje wojskowe na 3 dni. Trochę miejsca jest może w jednej kieszeni bocznej, ale tak wszystko zostało zajęte szamą. A gdzie miejsce na wodę, ciuchy na zmianę, coś ciepłego do spania, jakąś apteczkę, czy też inne przydatne przedmioty. Jak widzicie, Racje wojskowe, wyjęte prosto z opakowania zbiorczego, są duże, ciężkie i zajmują wręcz niewiarygodnie absurdalną ilość miejsca. Porównaj sobie teraz polską eskę do takiej marketowej racji żywnościowej, skomponowanej z chałwy, czekolady i mieszanki studenckiej. Jak widzisz, te trzy rzeczy zajmują no jednak nieco mniej miejsca niż racja żywnościowa. Do tego mają tyle samo lub nawet trochę więcej kalorii, a kosztują również nieco mniej, zwłaszcza jeżeli uda się Tobie upolować coś na promocjach. Prawda? Nie zjesz w ten sposób ciepłego posiłku, ale zimą szybciej wykończy Ciebie zmęczenie, odwodnienie i wyziębienie niż brak bigosu z puszki. Dlatego jeżeli planujesz wykorzystać wojskowe racje żywnościowe w jakiejś ewakuacji na piechotę, no to najpierw musiałbyś te racje odpowiednio spreparować. I jak to się odbywa? Przede wszystkim musisz rozpruć te opakowania zewnętrzne i powyciągać z nich tylko to, z czego będziesz korzystać. I będzie to wyłącznie jedzenie, jakieś puszki, ewentualnie podgrzewacz chemiczny. Wszystkie jakieś słomki, sztućce, papierki, chusteczki czy jakieś kartoniki możesz w spokoju wziąć, wyrzucić, bo one raczej w pierwszej kolejności nie będą Ci potrzebne, a zajmują tylko bezsensownie miejsce. I takie rozparcelowanie racji jest kluczowe moim zdaniem, zwłaszcza w przypadku polskiej racji żywnościowej typu SR, gdzie danie główne znajduje się w takiej miękkiej aluminiowej puszce, coś jak tacka z jedzeniem dla kota. I ta puszka ma tendencję do rozszczelniania się i pękania w momencie, kiedy przyłoży się na nią za dużo siły. I na przykład, jeżeli taką rację wepchniesz na siłę do plecaka, to może okazać się, że w twojej godzinie próby, kiedy będziesz otwierać opakowanie zewnętrzne, w środku buchnie na ciebie woń takiej bomby biologicznej, której zapach będzie kojarzyć się ze śmieciami, które już dawno puściły soki. Niezbyt apetyczne, prawda? Wielu ludzi trzyma też racje żywnościowe w samochodzie, od tak na wszelki wypadek. Natomiast pamiętajcie o jednym. Zimą samochód zmienia się w zamrażarkę, a latem w piekarnik. Trzymane w takich warunkach jedzenie z 5 razy zamarznie, z 5 razy się rozmrozi, 3 razy się zagotuje i 3 razy ostygnie. I nawet jeżeli zamrażanie nie rozsadziło opakowania i wydaje się być ono nienaruszone, no taka wojskowa racja, która przeszła kilka cykli, zamrożenie, rozmrożenie, zagotowanie, ostygnięcie, już nie jest wojskową racją. To po prostu puszka albo saszeta o nieznanym stanie biologicznym i spożycie jej może stanowić gigantyczne zagrożenie dla Twojego zdrowia. Jedzenie dla wojska to nie jest produkt stworzony w wojskowych laboratoriach, wyprzedzający to, co ma do zaoferowania rynek cywilny o lata i dekady. No nie, to po prostu posiłki przygotowywane na kontrakcie przez firmy cywilne. Tutaj widzicie, że to, co znajduje się w polskich eskach, zostało wyprodukowane przez sokołów albo rolnika.
I produkty tych marek znajdziecie na półkach każdego marketu. Zarówno polskie, francuskie, brytyjskie, jak i wbrew obiegowemu mitowi amerykańskie racje mają realną datę przydatności. Jest ona liczona przy stałej temperaturze, a nie w cyklach mrożenia i podgrzewania. Jak widzicie, tutaj termin na opakowaniu to teoretycznie 30 listopada 2025, ale w tej racji nie ma niczego, co miałoby termin krótszy niż połowa 2026 roku. Takie jedzenie ze spokojem może pociągnąć nawet do 2027, ale tylko w kontrolowanych warunkach. Pozostawienie racji żywnościowej w samochodzie to proszenie się o zatrucie. I to w sytuacji, kiedy najmniej możesz sobie na to pozwolić. No dobrze, ale w tym momencie może pojawić się pytanie, czy racje wojskowe mają w ogóle jakikolwiek sens? Oczywiście, że mają, ale jak każdym narzędziem trzeba umieć nim posługiwać. Czy ktoś powie, że młotek jest bez sensu, bo dużo waży i nie zetniesz nim drzewa? Wojskowe racje żywnościowe mają wymierne plusy i takim najważniejszym moim zdaniem jest jakość, gdyż w każdym razie europejskie racje mają bardzo dobre składy. Z amerykańskimi bywa różnie, ale umówmy się, tamtejsze jedzenie generalnie jest wykonane z rzeczy, z których co najmniej połowa jest zakazana na terenie Unii Europejskiej. Nawet jeżeli dania z racji żywnościowych produkuje Sokołów czy inny rolnik, to są to wersje premium. Zobaczcie sobie, jaki skład ma ta puszka, a jaki ma ta, albo ta, albo ta. A teraz porównajcie to sobie z jakimś daniem gotowym ze sklepu. Może nie jest to poziom Sheratona, ale jest co najmniej nieźle. Mam tutaj słoik z gulaszem węgierskim pewnego czołowego polskiego producenta. I kupiłem taki wcale nie najtańszy. Już pomijając fakt, że jest to szklany słoik, a nie solidna metalowa puszka, to jest to jakościowa przepaść. Zresztą każdy, kto jadł takie dania gotowe ze sklepu, to wie, że mają pewien charakterystyczny posmak i trzeba mocno popracować z przyprawami, żeby go zabić. Kolejny plus to różnorodność i to naprawdę na takim poziomie, którego próżno jest szukać na sklepowej półce. I tak, amerykańskie MRE to 24 różne menu. Polskie SR to 19, chociaż i tak każdemu zawsze wydają bigos. Francuska RCIR to jakieś 14 różnych rodzajów racji. Polskie SRG co najmniej 7. I tego nie zrobisz tanio w domu z puszek. Cały system dowolnej armii, która jakkolwiek troszczy się o żołnierza, pomyślany jest tak, żeby uniknąć zmęczenia monotonnym jedzeniem. I ma to kluczowe znaczenie dla morale i efektywności bojowej. Jeżeli sytuacja jest ciężka, a ty przez cały tydzień masz jeść bigos na śniadanie, obiad i kolację, to na samą myśl o jedzeniu może ci się zachcieć puścić kulturalnego pawia. I nie, w tym wypadku głód nie jest najlepszą przyprawą. Kolejny plus to minimalna ilość roboty, którą trzeba włożyć w przygotowanie takiego posiłku. To ma być proste. Wyciągasz z pudełka, podgrzewasz i jesz.
Jest to idealne rozwiązanie, kiedy jesteś chory, zmęczony, czy po prostu w złej kondycji psychofizycznej i nie masz głowy do czegokolwiek innego niż niezbędne minimum. Jedną z głównych zalet tych racji jest też łatwe magazynowanie, gdyż po prostu możesz je wepchnąć gdzieś tam pod szafki w kuchni wraz z żelaznym zapasem wody oraz słodyczy i przekąsek typu orzechy i jesteś praktycznie ogarnięty na większość sytuacji, które mogą Cię spotkać. Pamiętaj też, że te małe racje żywnościowe typu MRE czy tam SR mają 1200 kalorii i są obliczone na 8 godzin działania w terenie. Duże racje typu SRG albo RCIR mają kalorii około 3600 i są obliczone na 24 godziny ciężkiej orki w okopach. Natomiast zwykłemu człowiekowi, niech to będzie mężczyzna, wystarczy około 2,5 tysiąca kalorii dziennie, a kobiecie nawet 1800. To oznacza, że jeżeli masz 7 takich dużych racji żywnościowych, no to facetowi przy normalnym wysiłku fizycznym wystarczą one na 10 dni, a kobiecie nawet na 14. Moim zdaniem największym minusem racji żywnościowych jest ich cena, chociaż i tak jest niższa niż w przypadku liofilizatów. Natomiast tutaj, w porównaniu do produktów ze sklepu, płacisz za wygodę, za różnorodność, za powtarzalną jakość i dodatkowe akcesoria, takie jak podgrzewacz chemiczny, kuchenka na paliwo stałe, jakieś zapałki, tabletki do odkażania wody i tym podobne drobiazgi. Ktoś mi teraz zarzuci, że te racje z militarnego bastionu, ewentualnie z innych sklepów, są droższe niż te, które można kupić na grupach na fejsie albo na OLX-ie. I jest to prawda, z tym nie ma co debatować, tak faktycznie jest. Natomiast taka wskazówka. Rzućcie okiem na daty przydatności tej racji do spożycia, bo te ze sklepów często mają ten termin obliczony na 27 albo nawet 28 rok, więc rachunek jest prosty. Albo kupisz sobie taką rację na OLX-ie co pół roku, może co roku, ewentualnie w sklepie raz na te 2, może 3 lata. I teraz już zmierzając powoli w stronę podsumowania. Komu taka racja w ogóle się przyda? Wszystkim tym, którzy chcą być przygotowani na gorsze czasy i nie mają głowy do pilnowania zapasów na zasadzie, czy mam dość ryżu i pomidorów w puszkach, gdyby dziś wybuchła zombie apokalipsa. Czy to oznacza, że ty sobie bez racji żywnościowych nie poradzisz? Nie, jak najbardziej sobie bez nich poradzisz, natomiast jest to oczywiście nieco większa wygoda i nieco większy margines bezpieczeństwa, niż byś takich racji miał nie mieć. Ja na przykład staram się działać parotorowo i tak mam w domu takie stereotypowe kasze, ryże, makarony, sosy w słoikach, mięsa w puszkach, ale też mam gdzieś pokitrane wojskowe racje żywnościowe które jak tylko kończy się im termin, staram się zabrać na jakiś fajny wypad, żeby się nie zmarnowały. I tak na przykład jechaliśmy sobie jakiś czas temu z kolegami na wypad terenówką, gdzie zabrałem ze sobą cały karton mresów po terminie. Pośmialiśmy się, pojedliśmy, porozdawałem to kolegom, było fajnie, a w miejsce tych zjedzonych racji po prostu kupiłem sobie kolejne i dzięki temu mam dość niewielkie szanse, że zostanę złapany przez los z opuszczonymi spodniami, czytaj, praktycznie bez jakichkolwiek zapasów. Takie racje mogą też przydać się żołnierzom, którzy jadą na jakiś poligon czy inne manewry i z tego czy innego powodu na parę dni do przodu otrzymali wyłącznie racje z bigosem albo inną kaszą z warzywami. A tak, dysponując tu i ówdzie poutykanymi racjami amerykańskimi, jesteście sobie w stanie jakąś tę monotonię monowskiej diety przełamać. Ewentualnie pokochać bigos. No dobra, na dzisiaj to byłoby na tyle. Militarnemu Bastionowi dziękuję za przekazanie nam racji do dzisiejszego odcinka. Wam natomiast dziękuję za to, że byliście dzisiaj ze mną do końca. Jeżeli Wam się podobało, to tradycyjnie lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie, udostępniajcie i pomagajcie nam się rozwijać. A tymczasem trzymajcie się i do następnego.
Won z mojego ogródka!